Wobec konkretnych przygotowań do rozpoczęcia procesu budowy nowego mostu kolejowego na Sanie w Przemyślu i zarazem rozebrania połowy starego mostu kolejowego, walkę o uratowanie wschodniego przęsła mostu ogłosili w ubiegły czwartek, 5 marca bieżącego roku, przedstawiciele przemyskich stowarzyszeń MOST, skrót od Miasto, Obywatele, Sztuka, Tlen, Muzeum Ratownictwa i Techniki w Przemyślu, Zgodna Inicjatywa Przemyślan Wspólnie na Sto oraz Fundacja Galicyjskich Dróg Żelaznych. O planach budowy nowego mostu i rozebrania starego słyszało się jeszcze przed 4 laty. Wtedy kilkoro przedstawicieli przemyskich stowarzyszeń ogłosiło walkę o zachowanie tego zabytkowego mostu kolejowego. W imieniu Przemyskiej Kongregacji Kupieckiej i Kaponiery Obszar Warowny akcję Uratujmy Most rozpoczynali wówczas Maciej Dębicki, Krystian Rachwał i Błażej Wilk. W pewnym stopniu dzięki ich inicjatywie władze PKP PLK S.A. doszły do porozumienia z władzami miasta Przemyśla, żeby zachować najstarszą austro-węgierską zachodnią część mostu z przeznaczeniem na kładkę pieszo-rowerową na głównym przęśle nad rzeką, a rozebrać nowsze wschodnie przęsło odbudowane po II wojnie światowej przez Sowietów. Nie godzą się z tym jednak inicjatorzy walki o zachowanie całości starego mostu kolejowego, choć w zupełnie nowej funkcji. Popierają przekształcenie zachodniego przęsła, zgodnie z planami PKP, na kładkę pieszo-rowerową, ale zarazem domagają się, aby przęsło zachodnie też służyło społeczności miasta, na przykład w dziedzinie kultury.
Teraz dowiadujemy się nieoficjalnie, że kolej pracuje nad projektem. Właśnie dzisiaj są otwierane przetargi dotyczące przebudowy mostu kolejowego i budowy nowego. Dowiadujemy się nieoficjalnie, że kolej planuje wyburzyć jedną część mostu, a więc tą część wschodnią, czyli przęsła od strony wschodniej. A naszym zdaniem nie powinniśmy do tego dopuścić z tego względu, że po prostu obiekt jest zabytkiem w całości i takie usuwanie połowy mostu jest po prostu okaleczaniem zabytku. Dlatego, żeby jakoś to skonkretyzować, pojawił się pomysł pana tutaj Mariusza Sidora, żeby na tej części, która nie będzie potrzebna dla ruchu pieszo-rowerowego, zorganizować muzeum.
Na idei łączenia, na symbolice mostu powstał pomysł stworzenia wielokulturowego Muzeum Przemyślan, a więc muzeum, które będzie przedstawiało losy mieszkańców miasta i tych, powiedzmy, wybitnych, ale także tych normalnych, do których tak naprawdę historia dotyczyła, tak samo jak i osoby wybitne.
Pamiętajmy, że 2 lata temu Miasto Przemyśl zostało pomnikiem historii i twierdza Przemyśl została pomnikiem historii. Most jest nierozłącznym elementem i miasta, i twierdzy Przemyśl. Jest nierozłącznym elementem pomnika historii Polski. I proszę Państwa, Przemyśl już dość wycierpiał. Straciliśmy nieodwracalnie całą dzielnicę żydowską. Wiele wspaniałych obiektów i kamienic w mieście przestało raz na zawsze istnieć. I my, jako świadomi mieszkańcy miasta Przemyśla, świadomi bogactwa kulturowego i historycznego tego miasta, po prostu nie wyrażamy zgody, żeby kolejny zabytek bezcenny raz na zawsze zniknął. Dlatego zwracamy się z apelem o uratowanie i zachowanie tego mostu w takim kształcie, jakim jest, i nadanie mu wielu walorów, jako ścieżka rowerowa, a przede wszystkim jako muzeum.
Chcielibyśmy także, aby ten most wprowadził nas w przyszłość, w nowoczesność, aby był z jednej strony nowoczesnym, interaktywnym elementem muzealnym, ale także aby stał się miejscem rekreacji, spotkań, integracji, abyśmy pokazali, że jesteśmy dobrymi gospodarzami Przemyśla, że nie tylko marnujemy albo zaprzepaszczamy pewne szanse, ale także potrafimy ratować i wykorzystać je dla nas wszystkich, dla naszych dzieci.
Koncepcja wydawała się dość fantastyczna, niemniej dzisiaj ona zaczyna nabierać jakichś realnych kształtów, ponieważ uzyskaliśmy poparcie dyrektora Jana Jarosza z Muzeum Narodowego Ziemi Przemyskiej, który chce w taki projekt wejść.
Ten most jest naprawdę olbrzymim symbolem w historii Przemyśla i trudno, żeby ten zabytek i tak ważny punkt widokowy również w mieście znalazł się bez opieki. Muzeum jest od tego, żeby opiekować się zabytkami i to jest nasz obowiązek, żeby się tym zabytkiem zaopiekować. Co do zagospodarowania samego mostu, mamy olbrzymie zbiory ikonografii, zdjęć historycznych, najbardziej sztandarowych, takie, które pokazują właśnie obrońców Przemyśla, czyli przemyskie Orlęta na nasypie tuż przy moście kolejowym. To są również zdjęcia z przyczółków mostu, z jednej strony stojących Niemców, z drugiej strony stojących Sowietów i właśnie mieszkańców Przemyśla przechodzących przez ten most.
Most kolejowy w linii 91 na Sanie w Przemyślu jest wpisany do rejestru zabytków w zakresie jednego toru. Natomiast pozostałe część tego mostu jest chroniona w następujący sposób: poprzez wpis do ewidencji wojewódzkiej zabytków, poprzez wpis do ewidencji gminnej i poprzez to, że znajduje się w strefie ścisłej ochrony konserwatorskiej układu urbanistycznego Przemyśla. Czyli wszelkie zakresy remontowe dotyczące całego mostu powinny być uzgadniane z konserwatorem wojewódzkim.
Oczekujemy na odpowiedź rzecznika prasowego PKP PLK S.A. na naszą prośbę o ustosunkowanie się do inicjatywy przemyskich stowarzyszeń.